Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, jak i wakacje, to temat trochę luźniejszy i tym razem o kształcie pieniądza. Przyzwyczailiśmy się, że w zasadzie pieniądze, z którymi mamy do czynienia na co dzień, to są zawsze w formie tej metalowej okrągłe walory. I w zasadzie w praktyce w Europie z takim mamy do czynienia i to tak od zarania wieków, zarania ludzkości, bo w zasadzie już od antyku ta forma okrąglaka jest. Ona jest czasami bardziej bądź mniej regularna, czasami trochę jajowata, ale jednak chyba zaczęło się od tego, że jak odlewano takie krążki, kleksy, kulki i na nich odbijano, to automatycznie to się robiło naturalnie okrągłe i ten okrągły format pieniądza przyjął się najbardziej. Owszem, kraje azjatyckie czy jakiś Bliski Wschód, Afryka eksperymentują czasami trochę z innymi kształtami, czyli mamy takie fajne współczesne pieniądze, czy powiedzmy z ostatnich kilkudziesięciu lat jakieś Tunezje, Zjednoczone Emiraty i tak dalej, które są takie ala gwiazdki. Mamy jakieś formy kwadratów czy jakichś dziwnych wielokątów z Azji. Mamy na przykład emisje japońskie w formie takiej sztabkowej, mamy chińskie pieniądze, które mają dziurkę kwadratową w środku i tak dalej, ale Europa w zasadzie bazuje na okrągłym. I tak zacząłem się, proszę Państwa, dzisiaj zastanawiać, skąd się to wzięło, dlaczego okrągłe? Przecież naturalnym, łatwiejszym nawet do wybicia, przynajmniej do wytłoczenia, byłoby zrobienie pieniądza kwadratowego. Proszę zobaczyć u nas na stronę. Jeżeli Państwo wejdą na stronę marciniak.com, w wyszukiwarce, jeśli wpiszemy narzędzia, to wychodzi nam taki artykuł na blogu i tu są pokazane narzędzia mennicze, które można obejrzeć w Muzeum Wiedeńskim. I proszę Państwa, tu jest taki na przykład zestaw stempli walcowych do tłoczenia monet i obok mamy taki pasek, na którym te monety są wytłoczone. Tutaj mamy jeszcze drugie i tu jest ten pasek już tak mocno pokazany. Widzimy, że naturalnie łatwiej było wziąć ala siekierkę, przecinać, ciach, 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 poodcinać monety w kwadracie i byłoby wygodniej. I zacząłem się zastanawiać, dlaczego jednak tak nie robiono, tylko na przykład robiono trudniejszą formę okrągłą. Myślę, proszę Państwa, że jeden z czynników mógł być taki, że jednak przez długie, długie lata, powiedzmy od początku tego pieniądza, czyli od tych blisko 2,5 tysięcy historii pieniądza, do praktycznie współczesności, a przynajmniej powiedzmy do 100 lat wstecz, gdzieś tak do połowy lat międzywojennych, pieniądz bazował na kruszcu, złocie bądź srebrze. I jeżeli mielibyśmy kwadrat, prostokąt, to wydaje mi się, że łatwiejsza byłaby ta kwestia opiłowania, ścinania, czyli załóżmy, to jest nasz pieniądz, teoretycznie trochę przyciąć z drugiej strony, nikt się nie pozna, jeśli tam będzie, nie wiem, milimetr czy dwa, być może to byłby łatwiejszy sposób na obrzezywanie tego pieniądza. Natomiast jeśli mamy już obciąć okrąglaka, co czasami się zdarzało z dukatami, to jednak ta forma nigdy nie będzie taka fajna, doskonała. Czyli jeśli odetniemy trochę tutaj, to od razu nam to zrobi się takie ścięte. Będzie widać, że coś jest nie tak, więc być może to, że ten pieniądz wyewoluował do kształtu okrągłego, miało uzasadnienie właśnie w kwestii nieobcinania go. Ale proszę Państwa, tyle o historii, tyle o <laughs> tradycji, tyle o genezie. Natomiast mimo, że jesteśmy obyci z pieniądzem okrągłym, to nie zawsze ten pieniądz musi być okrągły. I proszę Państwa, inspiracja do tego, że on nie jest okrągły, to ten zestaw, który Państwo tutaj widzą przede mną w tej chwili na stole. Są to klipy monet naszego współczesnego obiegu. Bardzo fajny projekt kolekcjonerski, można powiedzieć, no wyrób kolekcjonerski zrealizowany przez Mennicę Polską. Było to zrealizowane na dziesięciolecie w obiegu naszych współczesnych monet, które weszły w 1995 roku. Tą emisję zrobiono w roku 2005. Proszę zobaczyć, jak to wyglądało. Proszę Państwa, mennica od początku bije nasze współczesne monety, pieniądze i oni mają patryce, czyli takie formy, powiedzmy wzorce, z których następnie wykonywane są stemple tych właściwych monet obiegowych, czyli cały czas mamy tą powtarzalność na tych maszynach mennicy i tak dalej. I tutaj inicjatywa mennicy, żeby na dziesięciolecie obiegu zrobić takie pieniądze w formie klipy. Potwierdzone u źródła, zostało to zrealizowane za zgodą Narodowego Banku Polskiego, choć te klipy nigdy nie uzyskały statusu prawnego środka płatniczego w Polsce. Więc jest to taki trochę quasi pieniądz, ale proszę Państwa, jednak wyższego rzędu ten quasi pieniądz, gdyż jednak jest wykonany typowo w polskiej mennicy, dokładnie według takich samych wzorów jak polska moneta obiegowa. To, że on nie ma statusu monety obiegowej, to w zasadzie nic nie zmienia, gdyż jest to nakład niewielki. Sam wyrób jest dużo droższy niż nominał, czyli nikt przy zdrowych zmysłach nie będzie płacił taką pięciozłotówką w sklepie, bądź próbował nią zapłacić, jeśli można to sprzedać powiedzmy za 150 zł, strzelam tutaj. Także to nadanie statusu pieniądzowi kolekcjonerskiemu jako prawnego środka płatniczego jest takie mocno iluzoryczne, gdyż wiadomo, że to i tak ma z reguły większą wartość, ale ten status nadawany jest z kolei na przykład monetom współczesnym kolekcjonerskim, lustrzankom i tak dalej, choć i tak wiadomo, że ta wartość kolekcjonerska jest większa niż nominał i większa niż kruszec w nich zawartych. Więc te nie mają takiego statusu, ale proszę zobaczyć, jak fajnie zostały zrobione. Zostały zrobione z zachowaniem tego samego stopu metalu, czyli mamy to dokładnie w takiej samej formie bimetalicznej. Zostały zrobione w trochę lepszej jakości, czyli generalnie jak stempel normalnej monety obiegowej nie jest tak starannie polerowany, to już na potrzeby tej emisji okolicznościowej, pamiątkowej zostało zrobione wypolerowanie stempla do stempla jakości lustrzanej. Tutaj widzimy od razu tą różnicę, że mamy bardzo ładne, połyskujące tło i taki matowy relief. Proszę Państwa, fajna emisja. Wszystkie są w skali 1 do 1. Tutaj to ułożyłem, czyli od razu odkładamy naszą dwójkę, która była dokładnie taka sama, naszą złotówkę, To jest akurat złotówka tego samego typu, tak, bo tutaj jest 2005, tu jest 9,3. Obecnie nam się złotówka zmieniła. Myślałem, że już z kieszeni <laughs> wyjąłem złotówkę nowszą. 50-groszówka, 20-groszówka, też widzimy, że w skali 1 do 1. 10-groszówka, 5-groszówka, cała w tym samym metalu, czyli tu mamy mosiądz czyściutki, ładny, lśniący i trochę tego nadatku po bokach. Dwugroszówka i 5 i jednogroszówka. Proszę Państwa, takie klipy Mennica wydała właśnie w formie takich bimetalicznych. Wydała je chyba też w formie takiej bardziej ekonomicznej wówczas, czyli chyba wszystkie w brązie. I nie wiem, czy nie było wersji srebrnej. No, nie specjalizujemy się w tym pieniądzu współczesnym, także tutaj tego nie odpowiem. Natomiast ten zestaw zaintrygował mnie, żeby go Państwu pokazać. Pokazaliśmy go jakiś czas temu na Facebooku i tam wzbudziło to dość sporo kontrowersji. Z jednej strony osoby zachwyciły się, że fajne, ale pojawiły się też głosy, że wynalazek, nabijanie kolekcjonerów w butelkę, robienie cudów i tak dalej. Proszę Państwa, akurat z tym się nie zgodzę. To znaczy z założenia handlujemy tym pieniądzem, który miał status pieniądza rzeczywistego, historycznego i tak dalej. I raczej nie jesteśmy zwolennikami typowo emisji kolekcjonerskich, takich różnych wymyślonych tematów kolekcjonerskich, jak współczesne lustrzanki z różnymi obrazkami, zwierzątkami i tak dalej. Okej, jest to fajne do zainicjowania kolekcjonerskiej przygody, natomiast jest to bardzo mocno współcześnie oderwane od pieniądza obiegowego. Natomiast te klipy dla mnie mają inny status. One jednak są bardzo mocno związane z pieniądzem obiegowym. Są taką właśnie stricte kolekcjonerską, fajną, dla mnie trochę szlachetniejszą formą przedstawienia współczesnego pieniądza. Także mi te kolekcjonerskie wyroby, nie mające statusu pieniądza, jednak bardzo się podobają, bo są stricte bazujące na naszym pieniądzu, wykonane w mennicy, według tych samych wzorów, tego samego modelu, zrealizowane na maszynach mennicy z templami, tak jak zwykła moneta była wybita, tylko w lepszej jakości i w tym naddatku kwadratowym, okolicznościowym obok. Ale jakby wywodząc dalej status takiego kwadratu, to proszę Państwa, to nie jest tak, że to się pojawiło od teraz, wymyślono to na dziesięciolecie i już. Proszę Państwa, nie. Wcześniej zrobiono bardzo cenione klipy w czasie II Rzeczpospolitej. Wykonano wtedy 4 klipy. Pierwsza z monet z Piłsudska to jest 1934 rok i normalnie tą monetę, proszę Państwa, do obiegu wpuszczono według tego okrągłego tutaj kawałka, który tu widzimy, czyli 10 zł.
i tak dalej. Natomiast w takiej formie uszlachetnionej, pamiątkowej, kolekcjonerskiej, dodanej coś więcej, wybito takie kwadraty, gdzie od razu dodano jeszcze fajny ozdobnik całego tego kwadratu, tak jak i tutaj na tych też dodano motyw odnoszący się do tego, który na monecie był wykorzystany. Szczególnie dobrze to widać tutaj na przykład na dwójce czy na piątce, gdzie te paski dobrze korespondują z tym, jak było tło tych monet zrobione. Z tyłu jest też napis okolicznościowy. Bardzo podobna geneza, analogia do tego jak klipy z okresu drugiej RP. Ale proszę Państwa, to nie znaczy, że w drugiej RP wymyślono klipę. <laughs> Klipa ma również wcześniejsze genezy, podłoże w czasie Polski Królewskiej, przy czym tam rzeczywiście należy do bardzo dużych rzadkości. Pojawiają się czasami w klipie monety, które prawdopodobnie można traktować troszkę jako takie odbitki próbne. Czyli można sobie wyobrazić, że wykonano stempel, wzięto blaszkę, włożono w maszynę i już nie bawiono się w wycięcie dookoła tak jak trzeba, tylko sprawdzono, jak ten stempel się odbił, wycinając po prostu to w kwadracie, okazując, nie wiem, komisji, królowi i tak dalej, więc pojedyncze egzemplarze w klipie niektórych nominałów są znane z czasów królewskich. Czasami te klipy są w szlachetniejszym metalu, czyli na przykład jeżeli moneta normalnie miała być bita w brązie, to na potrzeby tego próbnej odbitki, czy takie odbitki kolekcjonerskie, czy takie odbitki może dla osoby, której nie wypadało dać brązu, zrobiono w innych metalach, czyli czasami pojawia się tak, że moneta, która normalnie egzystuje w brązie, to w klipie potrafi być w złocie. Ale proszę Państwa, były też klipy robione z myślą o obiegu. I przykład takiej klipy to chociażby Karol Ferdynand, moneta z naszej ostatniej aukcji, akurat tutaj pozycja, która nie znalazła nabywcy, natomiast emisja, którą stricte wykonano w formie kwadratowej. Ten typ chyba nawet nie istnieje w formie zupełnie okrągłej, wycinanej. Fakt, że jest to taka emisja troszkę nagrodowa, może nie tyle pamiątkowa, co taka okolicznościowo-nagrodowa, prezentowa emitenta, ale bardzo fajna i w takiej formie egzystująca w wagach będących równowartością obiegowych monet ówczesnych. Także tu mamy połowę XVII wieku, Karol Ferdynand Waza, trzeci z synów Zygmunta III Wazy, ten, który stanął w szranki elekcji po śmierci Władysława IV. Razem z jego bratem Janem wybrano Jana, czyli późniejszego naszego Jana II Kazimierza. Natomiast Karol Ferdynand Waza, popierany przez Stronnictwo Wiśniowieckiego, co mamy nadmienione również Ogniem i Mieczem Sienkiewicza. Ale proszę Państwa, to nie koniec. O ile ta klipa została zrobiona okolicznościowo, kolekcjonersko, by być czymś więcej, czymś fajniejszym niż zwykła moneta dla kolekcjonerów, to tutaj mamy przykład klipy zrobionej typowo na potrzeby obiegu i to w bardzo fajny sposób. Proszę Państwa, stempel to jest stempel Orta.
Orta Elbląskiego z roku 1651. Jak wygląda taka moneta jako typowa moneta, mogą Państwo zobaczyć u nas w archiwum. Ja już to przygotowałem. Ort Elbląski, 51. Trochę inna odmiana, tutaj trochę inny portret. Z tej strony też troszeczkę inaczej, tutaj rozkład chociażby napisów pod herbem, ale generalnie ten sam typ i ten sam rocznik 1651, tylko tu wycięty do właściwej monety ortowej z oznaczeniem 1,8 charakterystycznym dla ortów oznaczających orta. Natomiast proszę zobaczyć na tą monetę. Awers ortowy, rewers ortowy. Natomiast moneta, która wcześniej była w slabie i była jako UNC Details albo AU Details, gdyż ma drapania. Te drapania, proszę Państwa, są tutaj w obrębie tych ozdobników. Proszę zobaczyć, co normalnie się w tych ozdobnikach tu znajdowało. 1,8. Wydrapane są cyfry 1,8. NGC, firma certyfikująca, uznała to za wadę i nie przyznała noty numerycznej tej pozycji. Ale proszę teraz spojrzeć na wagę. 14,40. Proszę Państwa, waga typowo dopasowana do wagi pół talara. Talar w okresie Polski Królewskiej to jest mniej więcej 28,8 grama. Tutaj wybito stemplem orta pół talara, przy czym nie robiono jakby nowego stempla dla pół talara, czyli takiego trochę większego, żeby wybić monetę o wadze pół talara. Nie dostosowano też blachy grubszej, żeby tym samym stemplem na przykład ortowym wybić pół talara, bo to byłoby mylące, jednak ta sama średnica, grubość mogła być przypadkowa, tak dalej. Tutaj zrobiono w kwadracie, nie obcinając, ale żeby nie mylić odbiorcy, że to nie jest żaden ort, to wydrapano już na wybitych egzemplarzach oznaczenie odnoszące się do orta, żeby używać tego jako pół talara. Także czasami, okazjonalnie klipa w dawnych czasach w Polsce Królewskiej też miała zastosowanie jako pieniądz obiegowy. Także, proszę Państwa, taka ciekawostka, geneza klip sięga dawnych królewskich czasów, a ten zestaw mi on, proszę Państwa, się podoba. Mimo że formalnie nie ma zatwierdzenia, że jest pieniądzem, to jednak jest to typowo ze stempla monetarnego, pieniężnego. Wiadomo, że tutaj nikt tego nie będzie próbował wprowadzać do biegu, płacić tym, bo te rzeczy są po prostu z założenia dużo więcej warte niż na przykład grosz nominału wybity tutaj. A zestaw jest bardzo przyjemny. Inspiracja do tego filmu stąd, że ten zestaw to jest pozycja, która będziemy mieli wystawione na jednej z naszych aukcji cyklu wakacyjnego, czyli coś, co Państwu przygotowaliśmy na bieżący rok, na okres wakacyjny. Zaczęliśmy pierwszą aukcją 15 lipca, druga teraz będzie 29 lipca, a później już co tydzień, co wtorek o 19:00, różne w podziale tematycznym, czyli kolejna z aukcji to będzie sama literatura, zapowiedziana już na 5 sierpnia, następnie 12 sierpnia, kolejny wtorek 19 to banknoty polskie i 19 sierpnia, również wtorek 19 to monety polskie od 916 roku, czyli druga RP, PRL po współczesne, na których właśnie ten zestaw klip będzie wystawiany. I jeszcze kilka innych tematycznych aukcji, jak historyczne papiery wartościowe, emisje lokalne, tutaj będzie głównie papier, ale taki fajny papier, między innymi bardzo fajne banknoty Gdańska, o nich będzie osobny film, bo to jest nawiązanie do jednego ze starych filmów, tam się wyjaśniła jedna rzecz, czym są te banknoty w takiej formie specyficznych wzorów, także to będzie na aukcji 2 września. I proszę Państwa, ten cykl wakacyjny zakończymy taką aukcją, już można powiedzieć, powakacyjną, czyli 9 września aukcja, w której wystawimy pakiety srebra na wagę, tak zwany junk silver, czyli powiedzmy grupy jakichś monet rzeczywistego obiegu, typu, nie wiem, druga RP, PRL, mapki i tak dalej, które były wykonywane w srebrze, które są dość pospolite albo w stanach obiegowych, takich mało atrakcyjnych kolekcjonersko, będą u nas pogrupowane w jakieś pakiety typu na przykład kilogram monet drugiej RP, dwuzłotówek, kilogram pięciozłotówek, czy nie wiem, 100 sztuk dziesięciozłotówek, ale sprzedawane według wagi na zasadzie takiej, że nie wiem, pół kilo czystego srebra zawarte w tych monetach, kilogram czystego srebra i tak dalej. Także będzie można tutaj policytować ten, z angielska mówiąc, junk silver. Jak i to będzie taka aukcja właśnie już powakacyjna, aukcja wyprzedażowa, czyli wakacje to dla nas również okres porządku w firmie, przeglądamy magazyny, segregujemy, sortujemy, przygotowujemy ofertę pod kątem jesieni, co będzie do sprzedaży na sztuki, ale zostaje nam sporo rzeczy, które powiedzmy widzimy, że są nadmiarowe, czyli mamy czegoś 100 czy 200 sztuk, a detalicznie możemy sprzedać w ciągu roku na przykład 20 czy 30 naszymi kanałami, więc uznaliśmy, że wyprzedażowo na tej aukcji sprzedamy takie rzeczy nadwyżkowe jako zestawy, plus jakieś rzeczy, które powiedzmy z kolei widzimy, że na przykład nie są warte do sprzedaży na sztuki, zajmowania się nimi, zgrupujemy w zestawy pakietowo do kupienia. To można wtedy sobie dzielić kolekcjonersko, bawić się, przebierać, bądź jeśli ktoś ma działalność innego rodzaju, typu na przykład handel giełdowy, sklep, tak dalej, to takie zestawy będzie można kupić u nas na tej aukcji pod kątem dalszej odsprzedaży, czy kolekcjonersko pod kątem jakiegoś dzielenia, segregowania, wybierania, czy na przykład tak jak w przypadku srebra albo i tych pakietów, chociażby czysto inwestycyjnie, bo gro takich monet obecnych na przykład dzisiaj w zestawie typu 100 sztuk, może się okazać, że za 10 czy 20 lat będą praktycznie już niedostępne w jakichś większych zestawach. Ich cena detaliczna może być sporo wtedy większa, więc taki zestaw inwestycyjnie też może mieć sens. Także zapraszam, proszę Państwa, na ten cykl aukcji wakacyjnych.
Kończymy 9 września cykl aukcji wakacyjnych i wtedy odsłaniamy już aukcję jesienną, właściwą, jedną z tych trzech dużych aukcji na 4 października. To już nad nią pracujemy intensywnie. 2170 pozycji w tej chwili mamy wprowadzone do tej aukcji. Pewnie standardowo zakręci się około 5000, choć między innymi te aukcje mniejsze powodują, że rozładowuje nam się troszkę tłok na tych aukcjach dużych, czyli plan docelowo jest taki, żeby te duże aukcje pod względem ilości zmniejszyć, żeby one nie były aukcjami tygodniowymi, tylko żeby ściąć je do kilku dni i zejść z ilością, rozładowując właśnie natłok tych drobniejszych rzeczy na aukcje mniejsze. Czy będziemy ten pomysł kontynuowali, zobaczymy. Pierwszą aukcję w ten sposób zrealizowaliśmy 15 lipca i proszę Państwa, no, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak ona wybrzmiała, jak było duże zainteresowanie. Mieliśmy zarejestrowanych ponad 500 osób do tej aukcji. Bardzo ładna licytacja. Widać, że Państwo pilnowali tej aukcji. Zalogowanych było między 150 a 200 osób w czasie trwania tej krótkiej, 3-godzinnej aukcji. Także sporo licytacji i tutaj była z założenia drobniejsza oferta. Sprzedała się dobrze, ale i oprócz tych drobniejszych rzeczy był znakomity talar Władysława IV. Tutaj zastanawialiśmy się, czy on nie zginie w takiej małej ofercie w środku wakacji. Proszę Państwa, absolutnie nie. 46 tysięcy został wylicytowany, gdzie przyjmując go na aukcję zaczynaliśmy licytację od 25. Właścicielowi szacowałem, że można się spodziewać pewnie około 40, także powyżej szacunków sprzedana moneta w okresie wakacyjnym. Także to tutaj, jak widać, w czasach internetu możliwość licytacji z telefonu, okres wakacyjny zupełnie nie przeszkadza. To tyle, proszę Państwa, ja już po urlopie, także wracam do normalnej, codziennej pracy w firmie, wyjazdów, gromadzenia rzeczy, spotkania z Państwem, przyjmowania walorów, a przy okazji, jako taka odskocznia tego wszystkiego, jak tylko trochę czas pozwoli, to i do filmiku na YouTubie. Także mam nadzieję, że teraz uda mi się je trochę częściej realizować, choć <laughs> poniekąd to Państwo decydują, czy ten czas się pojawia, bo no, filmy robimy wtedy, gdy tego czasu trochę jest. A jeżeli przychodzi się do pracy i w zasadzie nie wiadomo, kiedy ten dzień zlatuje, bo cały czas są jakieś rzeczy do działania, to już ciężko wygospodarować go na filmy. Dzisiejszy powstaje w sobotę. Proszę Państwa, tu jeszcze jedna rzecz, którą widzę teraz, rozkładając te slaby. One mają oceny NGC bardzo wysokie, typu MS69, 68, ale co istotne, MS. Na początku filmu nadmieniłem, że stemplem wypolerowanym do efektu lustrzanego Nie. Czyli NGC tego nie sklasyfikowało jako lustrzankę i chyba słusznie. Proszę Państwa, tu nie ma trawienia reliefu, czyli mennica zachowała zupełnie normalny standard pod względem technologicznym wykonania tych monet, czyli nie zmieniono ich do monet lustrzanych. Nie zrobiono specjalnego trawienia wyobrażeń. Stempel przygotowano tradycyjnie, tak jak pod tradycyjną monetę, ale ten efekt lustrzany na tle, który jest, jest wynikiem specjalnego wypolerowania tego stempla. Czyli można powiedzieć, że jest taką emisją lepszą, bo zrobioną stemplem polerowanym, ale nie stemplem zmienionym w status lustrzanego. To tyle. Polecam zestaw, który mi się podoba. Tak jest, proszę Państwa, z kolekcjonerstwem. Tutaj ciężko szukać rozsądku, wytłumaczenia takie, owakie. Zasadniczo to jest moneta, może nie jest. Po co to dywagować? Jak się podoba, to się kupuje. Jak się nie podoba, to nie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Do usłyszenia.